I will invite you to travel to the south of the world, okay?
Dzisiaj zapraszam Was w podróż na, sam, na samo południe świata.
To a country that it's being shaped by extremely powerful forces of nature.
Do kraju, który został ukształtowany przez niesamowicie silne siły natury i przyrody.
This journey started in South America, in a very long and narrow country, as you see up there.
Nasza podróż zaczyna się w Ameryce Południowej, w tym długim i wąskim kraju.
Chile, it's like a linguine, like an spaghetti, very long and narrow, okay?
Chile to jak makaron spaghetti, długi i wąski.
This wonderful place, it's sort of an island, okay? It's extremely protected for natural boundaries.
To miejsce niczym wyspa, mocno chronione, otoczone z każdej strony naturalnymi granicami.
In the north, we have the Atacama Desert, which is the driest desert on earth, okay?
Od, pół, od północy pustynia Atakama, która jest najsuszym miejscem na, na świecie, na kuli ziemskiej.
To the west of the country, we face the great Pacific Ocean with the cold Humboldt Current.
Na zachodzie e, ocean e, spokojny i potężny prąd e, oceaniczny Humboldta.
To the east, we have the second highest mountain cord on earth right after the Himalayas, the Andes Mountains that separates Chile with Argentina.
A na wschodzie drugie najwyższe góry świata, e, góry Andy, które oddzielają Chile od Argentyny.
And to the south, we have the glaciers, the Antarctica, and those four natural boundaries protect the nature of our place, creating it as a beautiful island, okay?
A na południe a, lodowce Antarktydy, które domykają całość i tworzą pewien, pewną wyspę, którą jest Chile.
Colchagua Valley, okay, the company, it's a very large landlord of the company. In total, in the area of Colchagua,
A więc jest, my jesteśmy, jesteśmy posiad- dużym posiadaczem ziemskim, jeśli chodzi o, o, o firmę.
we grow fifteen hundred hectares, one thousand five hundred hectares divided in several farms.
Mamy, mamy tysiąc pięćset osiemdziesiąt dziewięć hektarów łącznie uprawiamy, podzielone to oczywiście na różne farmy.
Right here we have one picture that illustrates a little bit the terroir, okay? We,
Widzicie tutaj zdjęcie, które najlepiej chyba ilustruje w jakiś sposób to nasze terroir, ten teren.
we have rolling slopes, okay?
A, a więc widzicie te pagórki.
Lots of cover crops that we grow between the row of vines.
A, a również widzicie, że, że mamy tutaj uprawiamy pomiędzy rzędami winogron.
The idea of having a vineyard that is surrounded with wildlife, with vegetation, et cetera, it's to increase biodiversity. Biodiversity, it brings vitality to a place. It brings life.
Chodź, chodzi o to, aby naszym pomysłem jest tworzenie win, winnic, które są otoczone przyrodą, żyją. Chodzi po prostu o bioróżnorodność. Dzięki bioróżnorodności a nasze winnice są pełne życia. To bioróżnorodność daje im życie.